O!
Proszę Państwa,
A to ja widzę, faktycznie.
tu dziś jest wschód słońca. Godzina 4:26.
No faktycznie, wyszło. Ale jaja.
Zwróćmy uwagę. 4:26, wschód słońca, Henia. Tu jestem ja,
Popatrz, wyszło.
a tu jest prawdziwy wschód słońca. Masakra. <laughs> Widziałeś, jak wychodzi? Takie cuda?
Popatrz, momentalnie. Wyszło.
Wschód słońca prawdziwy. Tak wychodzi słońca od 4:26. Niepowtarzalny widok. Widziałeś?
Mhm.
Ale czad.
Czemu aparatem nie kręcisz?
Co?
Aparatem.
Masz. Zobacz, jakie ono jest wielkie to słońce. Ogromny bydlak. Będzie ciężko patrzeć oczami za chwilę. Ale to jest właśnie to.
On ma tutaj ten, jak to przestawiasz?
Piękny widok.
Nie widać w ogóle.
Całe słońce wychodzi. Zobaczmy jeszcze raz zbliżenie.
O, statek wypływa od razu.
Gdzie?
Tam. Żeby było. Widziałeś?
O, u góry są chmury chyba jakieś, tak? Bo się kawałek zrobił nieokrągły, co?
No.
Ha. Mam stop.